Finalistka trzeciej edycji, mojej edycji programu Hell's Kitchen, Piekielna Kuchnia, Klaudia Hamatczuk, przyjechała do nas bardzo dalekiej podróży. 16 godzin do nas jechała, więc duże poświęcenie, tak? Autorskie menu dzisiaj Klaudii, czyli wszystko, co dzisiaj Państwo skosztują, to oczywiście, tak jak w przypadku poprzedniej edycji, wszystkie smaki to były smaki Marcina, to tak dzisiaj będą Klaudii.
Pani Klaudio, jak się gotowało w Oświęcimiu? Piekło? Smażyło?
No piekło nie, ale smażyło, tak, cudownie. Oczywiście lubię pracować z Szromem, więc bardzo dobrze mi się z nim pracowało i wydaje mi się, że wszystkim dogodziliśmy.
Co nam dzisiaj zaserwowaliście?
Zaserwowaliśmy na przystawkę tost z prawdziwkiem, z cebulą i z rozmarynem. Zupa to był krem z pieczonych buraków z pijanką z koziego sera oraz z kiełkami z buraka, a na główne danie kaczka smażona z pire ziemniaczanym, musie z moreli oraz chipsem z wędzonej słoniny.
Skąd taki wybór dań?
A to jest moje autorskie menu.
Kaczka była marynowana przez 2 dni. W czym?
Tak, przez 2 dni z soku z pomarańczy, z skórką pomarańczy, z pieprzem kolorowym młotkowanym oraz soku z pomarańczy, chyba powiedziałam. Tak, i to wszystko. Oczywiście jeszcze świeży majeranek.
I potem pieczenie, gotowanie.
Tak, zesmażenie na skórce i do piekarnika na 40 minut, 70 stopni.
Jak wrażenia po dniu dzisiejszym w Oświęcimiu? Po drugim festiwalu?
Nie byłam na pierwszym, niestety no, nie mogłam dojechać, ale bardzo mi się tu podoba i mam nadzieję, że jeszcze raz zawitam. No 16 godzin w autobusie to trochę dużo, więc jakbym mogła, to bym przyjeżdżała częściej, ale no niestety dzieli nas bardzo dużo kilometrów i no niestety nie mogę być częściej. Pozdrawiam mój bar, cechowy bar, moją całą ekipę i zapraszam do Złotowa na kosztowanie moich dań i moich autorskiego menu. Karierę z gastronomią zaczęłam jako kelnerka, więc zawsze ciągnęło mnie do kuchni, bo gotowałam z moją babcią, z mamą, gotowałam w domu, ale kariera z gastronomią to było od kelnerowania. Jak przejęłam restaurację z poprzedniego właściciela, no to stwierdziłam, że lepiej czuję się na kuchni. I tak też były kuchenne rewolucje, teraz Hell's Kitchen. No i się spełniam po prostu.
Największy autorytet, jeśli chodzi o szefów kuchni, kucharzy, Magda Gessler, Szromu Szrom.
Szromu szromu, tak, szromu szrom, tak. Bo muszę to powiedzieć, bo by się na mnie obraził. No. Szromu szrom. <laughs>
Panie Sebastianie, Klaudia powiedziała, że jest pan jej guru, jest pan jej mistrzem. Czego ją pan nauczył?
Jezu, to bardzo miłe słowa. Bardzo miło się tego słucha. Czego nauczyłem? Nie, ja myślę, że my tak naprawdę nawzajem się uczymy, bo to Klaudia też od wielu lat prowadzi swoją restaurację i myślę, że możemy nawzajem się od siebie uczyć. Ale bardzo miło, że tak sądzi, bardzo jest mi z tego powodu miło, naprawdę.
Skąd te dzisiejsze pomysły na dania?
No to już nie mnie pytać, bo to autorskie menu Klaudii. Ja myślę, że coś wyciągła ze swojego cechowego baru, w którym na co dzień pracuje. I coś nam tutaj przemyciła dzisiaj do kuchni, a kilka pomysłów chyba gdzieś tam siedziało jej w głowie i po prostu wystarczyło je tylko przelać na talerz. <laughs>
Motyw przewodni popołudnia kulinarny?
Motyw przewodni chyba nie było. No, motywem przewodnim dzisiaj cały dzień była Klaudia. To jest nasz motyw <laughs> przewodni dnia dzisiejszego, moja siostra programowa.
Jak smakowała kaczka?
Kaczka petarda, jak to się mówi w naszym żargonie, naprawdę wyszła rewelacyjna w połączeniu z chipsami z wędzonej słoniny, sos morelowy, miazga, naprawdę.
Jak się gotuje znowu w starym, dobrym Oświęcimiu po przygodach z piekielną kuchnią?
Świetnie, świetnie. Tutaj się zawsze bardzo dobrze gotuje i zawsze tutaj będę starał się być, bo to miasto, z którego się wywodzę i trzeba też pokazać, że małe miasta też potrafią. No i przede wszystkim fajnie znowu było ubrać ten kitel i jak za dawnych czasów Hell's Kitchen z Klaudią pogotować. W programie nie mieliśmy okazji gotować razem, także tutaj spełniło się to moje marzenie.
Kiedy trzeci festiwal?
No, robimy je standardowo raz w miesiącu, więc myślę, że jeżeli nic nam nie pokrzyżuje planów, to będzie to lipiec.
I kto będzie gotował oprócz Magdy Gessler?
Na szczęście Magda Gessler nas nie odwiedzi i mam nadzieję, że nigdy się to nie zmieni. Natomiast kto? Są plany, może teraz dla przełamania, to może znowu mężczyzna jakiś, może Roland, może Justin. Zobaczymy.
Ale zajebiście.
To był. Z chrzanem, tak, z chrzanem. Ale patrz, jak nie znosisz, ale jak czyż dobre takie to było, że... Ale to tak pachnie. Fajne, jak taka konsystencja. Jedno zdjęcie. Jakoś tak.